Jesteśmy na trasie budowy S6. Tutaj wraz z geodetami przerobiliśmy linię dla ciągnika. Wykorzystujemy sieciowy sygnał korekcyjny RTN. Tak jak widać, ciągnik bardzo dobrze się sprawuje. Robimy co jakiś czas podczas przejazdów pomiary. W pełni wykorzystujemy tutaj potencjał sygnału korekcyjnego, z którego korzysta ciągnik. Mamy jakieś w porównaniu do instrumentu 2-3 cm różnicy. Operator zwraca tylko i wyłącznie uwagę na to, co dzieje się w pobliżu. Mamy wyznaczone linie proste, mamy wyznaczone linie AB kontur.